Następną ważną zasadą jest prawidłowa postura. Dobra robota, dobra robota.
Mmm, niam, niam, niam.
Mia, dziewczynki nie powinny się tak zachowywać. Powinnaś umyć twarz.
Nie chcę.
Dziewczynki powinny myć twarz każdego dnia. Hmm. <gasps> Uuu, co się stało z twoimi paznokciami? Nie, nie, nie. Dziewczynki tak nie robią. Ważna zasada dla dziewczynek. Zawsze obcinajcie paznokcie. Co się stało z twoimi włosami? Oj, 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 oj. Musisz je umyć. Ha, następna zasada dla dziewczynek. Zawsze rozczesujcie swoje włosy. Dobra robota, dobra robota.
Jestem gotowa.
<gasps> Uuu. Nie, nie, nie. Dziewczynki nie mogą przesadzać z makijażem. To bardzo ważna zasada. A teraz zetrzyjmy to. To bardzo ważna zasada.
Jestem głodna.
Hmm. Poczekaj.
Aha.
<gasps> Nie, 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 nie. Mia! Ach. Bardzo ważną zasadą jest jedz zdrowe jedzenie, jak sałatki i pij dużo wody.
Mmm.
Mia, co się stało z twoim kręgosłupem? Następną ważną zasadą jest prawidłowa postura. Wstań! Musisz mieć właściwą posturę. To bardzo proste. Popatrz. Mia, powinnaś też czytać książki. Mhm, to bardzo ważne.
Hello.
Dziewczynki powinny być mądre i ładne. Mhm. Chodźmy poczytać.